Moje drogie panie, zaczynamy odliczanie. Jedna druga, dzisiejsza noc jest długa. A mój stary jedzie dziś delegację. Będę se musiała zeżreć sama kolację. Pararira, pari papi pa pa pa, pura pipa, para pa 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 pa. <laughs> Pierogi, pierogi, robimy pierogi. Umyliśmy nogi i robimy pierogi. Pierogi z kapustą, pierogi z grzybami. Pierogi, pierogi, robimy sami. Oski, robimy pierożki? To dawaj, jedziemy, robimy pierogi. Uuu! Macarena, alla kukulta via Macarena, alla kukulta via Macarena, eee, Macarena, aha! Słuchaj tak, duszę pieczary na farsza, nie? Do pierogów. Słuchajcie, w tych pieczarkach jest tyle wody, one muszą być mega ekologiczne. Tam jest tyle wody, że ja normalnie ze dwa litry bym wypędziła. <laughs> Ale fajnie otwierać to. Jackuś, no wiadomo, że taki Jackuś. <laughs> I see way, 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 hey, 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 hey. Powiem wam, że naoglądałam się tych filmów na YouTubie, jak te kobiety lepią te pierogi, po prostu ja nie wiem, jak ja to będę lepić, słuchajcie, ja nie wiem, czy mi się uda takim ściegiem, czy takim ściegiem, okaże się, że tylko widelcem zagniotę i też będzie dobrze. <laughs> Powiem, że ja nie wiem, jak one to robią, on, im się samo ciasto lepi w palcach, a ja nie wiem, czy mi się uda z tymi pazami, po prostu ja nie wiem, no ale ogarnę, ogarnę, najwyżej będą takie inne, takie trochę bardziej zdebilatowaciałe, czy jakoś tam. <laughs> Jestem tylko ciekawa, kochani, ile ja zeżrę po drodze tych pierogów. <laughs> W międzyczasie zeżrę se murzynka, żeby mi się lepiej robiło, bo jak zeżrę murzynka, no to wiadomo, że lepiej robota będzie szła, prawda? <laughs> No i muszę wylepić pierożki! <laughs> Mam nadzieję, że dobrze podsypałam, bo teraz będę przewracać. Kurwa, jakie wielkie. No, powiem wam, kochani, że na razie zrobiłam sto trzydzieści osiem pierogów i jeszcze mi została ostatnia końcówka farszu. Zobaczcie. Słuchajcie, no po prostu, no tak się cieszę, słuchajcie, że mi to tak idzie fajnie, fantastycznie. Teraz będzie najgorsza akcja, wylepianie tych rożków. Nie wiem, czy mi się to uda. Ta babka na YouTubie tak zapieprzała, zapieprzała, zapieprzała. Ja nie wiem, czy mi się uda tak zrobić. Chyba muszę zrobić drinka, to będzie mi lepiej szło. Dobra, kochani, zaczynamy robić te, te firanki na końcu pieroga. Ja nie wiem, jak ja zrobię, bo ja będę miała ze sto pięćdziesiąt pierogów, to ja nie wiem, jak ja to oblepię, słuchajcie. Dobra, zaczynam. Tu sobie bierzemy tak palcem elegancko. Do boczku, do boczku, do boczku, do boczku. Słuchajcie, coś tam mi wychodzi, nie? Ja pierdzielę, ale będzie wyżera. Zobaczcie, no normalnie, jejku, jakie mam pierogi, kabanos, jaki prank zrobił, ja pierdzielę, już się jaram, emano.
Koniec, ludzie, koniec pierogów, idę liczyć. <laughs> Widzicie ten uśmiech? Widzicie ten uśmiech? To jest uśmiech szczęścia, słuchajcie, lepiłam sześć i pół godziny, zobaczcie na efekt. Tarari, tarata, tarari, ta, ta, ta. Przyszła se wieśniara, lepiła pierogi. Tarari, rara, rari, rata. Tu, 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 pęczyk, pęczyk, drutu. <laughs> No jest zajebiście, słuchajcie, wylepiłam pierogi. Mogę się położyć w końcu troszeczkę, szkice sobie wyciągnąć, nie? <laughs> Wszystkiego dobrego, wesołych świąt. Mua!